Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu Energa Czarni Słupsk, Stelmet B C Zielona Góra. Wynik dzisiejszego meczu sześćdziesiąt jeden do siedemdziesięciu siedmiu. Stelmet wygrał tę rywalizację trzy zero. Na wstępie chciałbym pogratulować drużynie Stelmetu wielkiej klasy, awansu do finału po raz kolejny. Pokazali dzisiaj, dlaczego są mistrzem i dlaczego wygrali trzy zero i awansowali do finału. W imieniu całego zarządu drużyny chciałbym bardzo serdecznie pogratulować i poprosić o podsumowanie meczu trenera Sasza Filipowskiego. Z nami jest również Karol Gruszecki, który w dzisiejszym meczu zdobył dziesięć punktów, przepraszam, trzynaście punktów. I poproszę, trenerze, kilka słów o meczu.
Pierwsze, dobry wieczór wszystkim. Dziękuję bardzo za, za ładne słowa. Gratulacje mojemu zespołu, moim asystentom, fizjoterapeutom za, za zespołową pracę. Też świetnie było grać, świetnie było grać tutaj, naprawdę tutaj jest, jest kibicowanie świetnie i a, naprawdę a, duża energia, duża energię czuć na boisku. Też a, dziękuję też naszym kibicom, którzy przyszli i nam kibicowali. Było sportowno, prawo sportowno widowisko. Brawa dla moich zawodników, którzy, którzy grali tak, jak zaplanowaliśmy przez czterdzieści minut. I też dziękuję Energa Czarni Słupsku na, na walkę. Wygraliśmy trzy zero, ale to nie znaczy, że, że, że było łatwo, nie? Było bardzo ciężko, także też im gratulacje na, na, na wielkie walkę. Wiemy, że jak nie by było tyle kontuzji, tyle problemów, żeby czarni se jeszcze, jeszcze mocniej, jeszcze lepsze by, by, by mogli grać, ale mieli dużo problemów zdrowotnych. Jesteśmy szczęśliwi, że przyszliśmy do, do, do finału i teraz po odpoczynku czeka nas przygotowanie na, na następnego przeciwnika. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jako kolejnego poproszę Karola Gruszeckiego.
Ja przede wszystkim chciałbym podziękować swojej drużynie, bo dzięki nim pierwszy raz będę mógł zagrać w finale. Były to dotychczas może nie najłatwiejsze serie, bo naprawdę bardzo dużo czasu spędziliśmy na treningach. Dzisiaj wiedzieliśmy, że gramy na bardzo gorącym terenie i byliśmy naprawdę zmobilizowani przed meczem, żeby zamknąć tą serię już dzisiaj, bo wiedzieliśmy, że przy ewentualnej porażce ta seria mogłaby, byśmy musieli grać jeszcze piąty mecz u nas w domu, także cieszę się, że dzisiaj wygraliśmy.
Powodzenia drużynie czarnych w następnej rundzie i jak będą walczyć, to na pewno zdobędą ten brązowy medal, bo wiem, ile zdrowia ich to kosztowało w tym sezonie, dużo kontuzji, także życzę im, życzę im powodzenia.
Dziękuję bardzo i zapraszam do zadawania pytań.
Panie trenerze, wydaje się, że kluczem do zwycięstwa pana zespołu było odrzucenie czarnych od kosza, bo bardzo mało grali tych, przynajmniej w pierwszej połowie tej, tych akcji w kierunku kosza. Zmusił pan zespół czarnych do tego, żeby oddawali, oddali więcej rzutów za trzy niż za dwa.
Zgadzam się.
Dziękuję.
Trenerze, od którego momentu właściwie ten mecz był pod kontrolą pana zespołu? Czy to już od pierwszej kwarty spokój, czy, czy, czy druga, czy ta trzecia jednak i, i w niej już można było usiąść i patrzeć spokojnie?
Trzy minuty do końca spotkania. Dla mnie. Pa widzieliście w Euroligi, co się działo, nie? dwadzieścia punktów, dwadzieścia punktów prowadzi zespół dwóch najlepszych trenerów w Europie z najlepszymi zespołami i na koniec praktycznie dwadzieścia pięć sekund do końca przegrywają dwiema punktami. Znači, to jest koszykówka dzisiaj, także ciężko, ciężko to, jak masz plus dwadzieścia dzisiaj, nic to nie znaczy.
Trenerze, chyba rozkręcaliście się z meczu na mecz w, tych, w, tym, w tym półfinale. To dzisiaj musieliście chyba najmniej włożyć sił, żeby zwyciężyć tak naprawdę.
Pa nie wiem, jak to oglądało, ale, ale my, my przygotowujemy się z każdym meczem i e, chcemy poprawiać nasze błędy i grać lepiej i lepiej. Także oglądamy e, te mecze i e, staramy się być, być, być lepsi. E, także e, taktycznie, taktycznie e, myślę, że jest łatwiejsze grać, jak się więcej meczów gra.
Trenerze, a mógłby pan porównać ten sezon i poprzedni? Finał po finale, pański drugi finał ze Stelmetem. Te play-offy do tej pory są łatwiejsze, trudniejsze, na takim samym dla pana poziomie trudności? Czy w zeszłym roku łatwiej się było dostać do finału, czy w tym?
A, pof, ciężko to porównać. Myślę, to, to był inny zespół, też, e, też e, mislim, nie wiem, co powiedzieć. Trudno i, i wtedy, i teraz, ale to jest nasza praca i kochamy, kochamy, że jest trudno. Jak nie, nie by to pracowali.
Czy wolałby pan Anwil, czy Rosę w finale?
Nie wiem, to, to, to dla mnie jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt i cokolwiek będzie, szanujemy wszystkich zespołów i szanujemy i Rosę, i Anwila. Obydwu zespołów naprawdę walcz, walczą bardzo dobrze i cokolwiek będzie, będziemy z nimi walczyć.
To inaczej, myśli pan, że wejdzie Anwil, czy, czy, czy Rosa?
Nie wiem. I szanowania do jednych i drugich, nie wiem.
Szanowni Państwo, jak przegrywać, to najlepiej z mistrzem, więc życzę złota.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy drugą część konferencji. Z nami są trener Donaldas Kairys oraz Marek Zywert, który w dzisiejszym meczu rzucił sześć punktów. I jako pierwszego poproszę o podsumowanie trenera Kairisa.
Okay, good evening. So all three games, uh, it seems that they went to a similar scenario where for half of the game we, we can hold up uh, and stay close with Stelmet, but as soon as we get some fatigue, uh, Stelmet adds some energy in their game and pull away.
Dobry wieczór. Wydaje się, że wszystkie te trzy mecze były bardzo podobne do siebie, że Stelmet je kontrolował. My dawaliśmy radę do połowy trzeciej kwarty, kiedy przychodziło u nas zmęczenie. Stelmet dodatkową energię w sobie wyzwalał i udało im się odskakiwać w każdym meczu.
And also Stelmet, you know, plays a very good game. It's a good team and they make very little mistakes on offense and even less on defense. So uh, it's a, it's a very hard team to beat.
Stelmet jest dodatkowo bardzo dobrym zespołem, mają, grają bardzo dobrze w ataku, popełniają bardzo mało błędów, a jeszcze mniej błędów popełniają w obronie, więc bardzo ciężko jest ich pokonać.
So the result is they advance to the finals, and we have to fight, we have a chance to fight for the bronze medal, which is uh, so important to us.
W tym momencie Stelmet awansował do finału, nam pozostaje walka o brązowy medal, która jest naprawdę dla nas bardzo ważna.
That's it.
Dziękuję bardzo. Marek, kilka słów po meczu.
Dobry wieczór. Jestem naprawdę szczęśliwy, że mogłem dzisiaj pobiegać. Było to dla mnie bardzo ważne. Mogłem rzucić swoje punkty. I tak jak trener powiedział, musimy się skupić przed następującymi spotkaniami, które są przed nami i będziemy walczyć o trzecie miejsce. Dziękuję.
Zapraszam do zadawania pytań.
Takie same pytanie do trenera. Czy woli Anwil czy Rosę w meczu o brąz?
Who you would like to play against the, for the bronze medal, Anwil or Rosa?
Who do you think would like to play us?
A kto by wolał z nami grać?
Which team?
Ja jestem tylko dziennikarzem, trener będzie prowadził.
<laughs> He's only journalist.
Prosto.
Yeah? Okay. As you wish.
Okej. Marek, a ty nie, nie, nie sądzisz, że, że gdyby trener dał ci trochę więcej czasu w tym spotkaniu, bo ewidentnie brakowało polskiej rotacji, to, to miałbyś szansę więcej trochę pobiegać i może wrzucić więcej punktów i trochę brat byłby bardziej zazdrosny, bo chyba ci nie zdobył punktów.
No, kto wie, może bym rzucił więcej punktów, może zrobiłbym coś więcej, ale dostałem tylko tyle minut i starałem się to wykorzystać w stu procentach.
Jeszcze mam pytanie do trenera, czy uważasz, że gdyby nie kontuzje Mantasa i, i Boro, to ta seria mogłaby wyglądać zupełnie inaczej, czy to nie miało wpływu? Nie za...
Uh, you think if we play, because we have a lack of Polish rotation, uh, if we would have Mantas and Boro in the series, uh, we could compete much more with them?
Chodzi mi o to, że nie zabrakło tej polskiej rotacji trochę.
Uh, you know, I don't think uh, it would be, you know, How should I say? I can put it this way. It would have helped us in the difficult moments, because there were moments in the games where I saw players are getting tired and I have nothing to substitute them with. And, uh, in, in those cases, I know I cannot get the most out of my players on the court when they are so fatigued. So, so for sure, it would have helped us in some cases, but would have that been enough, uh, to beat Stelmet? Uh, you know, probably not. Uh, but however, this, uh, you know, small rotation is, is making it that much harder against a good team like Stelmet.
Ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Możliwe, że jeżeli byśmy mieli więcej zawodników w rotacji, zwłaszcza w tych takich momentach, kiedy traciliśmy siły, ja chciałem zrobić zmianę, no ale nie miałem nikogo, kogo bym mógł wpuścić, to w tych momentach takich krytycznych prawdopodobnie by nam to pomogło, ale czy to by nam dało zwycięstwo ze Stelmetem, ciężko powiedzieć. Stelmet jest naprawdę bardzo dobrą drużyną, jest z nimi niezwykle trudno wygrać.
Mam jeszcze dwa pytania właśnie w, kontekst, w kontekście meczów o brązowy medal. To, że przegraliśmy teraz zero trzy, to jest w sumie dobre, bo mamy dużo czasu do przygotowania do tych spotkań. Czy przez ten czas któryś z tych kontuzjowanych, znaczy Boro pewnie nie, ale czy Mantas dojdzie do siebie? I drugie pytanie, czy dobrze, że zaczynamy od meczu, meczu wyjazdowego, tak? Walkę o brąz.
First question, because we have a lot of time before uh, games for the bronze medal, do you think that somebody, especially Mantas, will come back? And the second question is, is it, is it good that we are starting at away game?
Um, about the, you know, about Mantas, uh, we hope that he will be able to play the next game. But, uh, you know, finishing three zero, I don't think is advantage. I would, uh, gladly accept to, to go a little bit longer in this series. I think it is the best, uh, thing for our team to play somebody like Stelmet. Um, it, it really is a quality team, and it, uh, it helps our quality to fight against them. So that would have been a better practice than to practice against ourselves. Um, health-wise, we will see. We hope to get Mantas back. We did not get any other injuries, which is good. And, uh, to start away, it worked out last time. Why not? Um, you know, the pressure is always, uh, on the, on the home team. They must win the game. They want to secure the home court. So they have the pressure, and we can go and steal it. Um, we will try to do that.
Jeżeli chodzi o tą długą przerwę, to bardzo wolałbym, żebyśmy grali więcej meczów ze Stelmetem, ponieważ Stelmet jest drużyną o wysokiej jakości gry i lepiej jest grać przeciwko nim, ponieważ dzięki temu my się stajemy lepsi, a trenować tylko ze sobą to wiadomo, no, trenowaliśmy już cały sezon. A jeżeli chodzi o mecz pierwszy na wyjeździe w zeszłym sezonie, to na Udało się drużynie przeciwnej wygrać, więc te, takie rzeczy skutkują, ponieważ większa presja jest na, na drużynie, która gra w domu, a nie na wyjeździe i łatwiej jest wtedy ukraść ten jeden mecz i wrócić do siebie i odzyskać tą przewagę parkietu. Dziękuję bardzo.